Cześć kochani, zapraszam Was na wyjątkowych makijażowych ulubieńców całego pierwszego kwartału. Będą to specjalne produkty, moje ukochane, które bez problemu zamówicie w internecie i się nie zawiedziecie. Zaczniemy od produktów do brwi, bo bardzo często dostaję pytania o moje brwi, czego używam, co jest moim ulubieńcem i dawno już nie było kredek do brwi, które by mnie tak zachwyciły na tyle, żebym na kilka tygodni odstawiła moją ukochaną paletkę cieni Golden Rose, którą pewnie świetnie znacie z moich filmów. Są to kredki od Maybelline, to są nowości. Ja najczęściej używam kredki w kolorze średni brąz, ale te luki uzupełniam sobie ciemniejszym kolorem Deep Brown. To jest kredka, która jest niesamowicie kremowa, ma świetne krycie, jest cieniutka, bardzo precyzyjna. Możecie nią zarówno wypełnić brwi, jak i wyrysować pojedyncze włoski. To, za co ją lubię, ma też szczoteczkę, bardzo wąską szczoteczkę, którą też jak widać używam dosyć często, nawet jak robię sobie brwi na mydło, no bo ona świetnie te włoski wyczesuje. Ta kredka jest genialna, już to mówiłam, nie wiem czy tutaj, czy na Instagramie, że jest 100 razy lepsza od kredek Anastazji Beverly Hills. I jeśli jeszcze jej nie znacie, a lubicie formę kredek, albo nawet nie lubicie, ale chciałybyście spróbować, to gorąco zachęcam, bo ja się na nich nie zawiodłam. Kolejny produkt, po który bardzo chętnie sięgałam w ostatnich tygodniach, to baza od Hean. Baza niemal identyczna jak NYX Glitter Primer, tylko że podana w formie słoiczka i chyba tak jest dla mnie wygodniej, bo jak wyciskam stópki z tego NYXa, to zawsze dużo tego produktu mi się marnuje. Ta jest o wiele tańsza, działa wręcz identycznie, bardzo dobrze przytrzymuje te cienie na powiece, sprawia, że one się mocniej błyszczą, mocniej iskrzą, więc jeśli szukacie tańszej alternatywy równie dobrej, to odsyłam Was do Hean. Jeżeli tak jak ja lubicie takie elementy makijażu, które można wykonać dosłownie w kilka sekund, a które mogą go totalnie zmienić, podkręcić, dodać tego czegoś, to polecam Wam gorąco liner od Kobo, liner Sparkle numer 2 Diamond Dust. To jest taki liner na bazie bezbarwnej, który ma drobiny złoto-różowe, które przepięknie połyskują. Wygląda cudownie, zarówno jak go nałożymy palcem, wklepiemy sobie tutaj w kąciki wewnętrzne, rozświetlimy je, ale też klasycznie, po prostu położony przy linii rzęs. Jeżeli boicie się linerów, jeżeli macie problem z taką precyzją, to tutaj nie musicie się przejmować, bo nawet jak go nałożycie gdzieś krzywo, to tego nie widać. Po prostu to są drobinki, które odbijają światło, wiele nam wybaczają, więc nawet dla takich treningów proponuję Wam kupić sobie taki liner i próbować narysować nim ładne, równe kreski.
Czas na produkty do makijażu ust i tutaj konturówka od Maybelline, o której nie słychać za dużo w internecie. Myślę, że to wynika z tego, że to nie jest taka klasyczna seria dostępna u nas wszędzie. Ona jest w wybranych drogeriach. Znalazłam ją nawet w jednej drogerii za 11 zł. To jest konturówka z serii Color Sensational numer 630. Nazywa się Velvet Beige. Moim zdaniem to jest takie połączenie beżu z różem, takim zgaszonym. Wygląda przepięknie. Można sobie nią wykonać taki naturalny makijaż ust. I ja lubiłam ją łączyć jako taki właśnie ciemniejszy obrys ust w połączeniu z błyszczykami Kobo, które też w tych ulubieńcach musiały się znaleźć. Mam tu dwa odcienie, które szczególnie mnie urzekły i to jest odcień numer 805 Dolce Vita. W zasadzie podobny do pomadki, którą mam teraz na ustach, ale to jest błyszczyk kryjący, który pięknie odbija światło i daje efekt takiej tafli koloru. A drugim błyszczykiem jest numer 802 i ten już jest bardziej transparentny, bardziej rozjaśniający usta. Ma tutaj mnóstwo błyszczących drobinek i one też pięknie wyglądają razem. Ten na obrysie ust, żeby go przyciemnić, a ten na środku, żeby je pięknie optycznie uwypuklić. Uwielbiam ich konsystencję, formułę, to jak się trzymają na ustach, jak się zachowują, nie lepią się i mają też bardzo fajne, wygodne aplikatory, którymi jesteśmy w stanie ładnie, prosto, szybko wymalować usta. W tym zestawieniu postanowiłam też pokazać Wam jeden pędzelek. Dlatego, że urzekł mnie totalnie, urzekł mnie jego kształt, to jak jest rozłożone włosie, a ja mam małego hopla na punkcie pędzelków do korektora. Przyszedł do mnie w paczce PR pędzelek z Sephory. Byłam ciekawa, ile on będzie kosztował, bo pędzle z Sephory są dosyć drogie, ale zawsze je lubiłam. To jeszcze takie sentymentalne chyba moje przyzwyczajenia od czasów, kiedy pracowałam wiele lat temu w Sephorze. To jest pędzel, który jest nowością. On jest syntetyczny, z syntetycznego włosia, to jest linia wegańska. Jest to numer 02 i on jest lekki, ale mimo to wydaje się być taki porządnie wykonany, bo często mam takie wrażenie, że te lekkie pędzelki dają, znowu powtórzę się, dają wrażenie, ale <laughs> dają wrażenie takich tanich chińskich, byle jakich pędzli. A ten jest leciutki, ale jednocześnie wygodny, chyba przez to, że ten kształt jest taki odpowiedni. Ktoś, kto się po prostu zna na makijażu, go tworzył. I fantastycznie jest ułożone to włosie. Jesteśmy w stanie pięknie rozprowadzić korektor pod okiem, nawet delikatnie tutaj przypudrować w tej okolicy. Jest, jak widzicie, taki zaostrzony na końcu. Tutaj jest ścięty. No, uwielbiam ten pędzel i myślę, że to będzie mój hit. Jeśli tak jak ja lubicie pędzle do korektora, lubicie takie inne pędzle niż te, które są na rynku, szukacie czegoś ciekawego, no to zwróćcie swoją uwagę na ten pędzelek.
I czas na podkłady. Używałam najczęściej dwóch podkładów w ostatnich miesiącach, jeżeli chciałam, żeby moja skóra wyglądała świeżo i promiennie, ale nie potrzebowałam jakiegoś mocnego krycia, raczej chciałam ją tak ładnie ujednolicić, chciałam, żeby wyglądała po prostu zdrowo. To nakładałam podkład Makeup Forever Reboot, który jest genialnym podkładem dla każdej osoby, która nie lubi czuć ciężkiego makijażu na twarzy, nie lubi jak widać ten podkład, chce naturalnego efektu. Polecam gorąco, ja mam odcień Y225. A jeśli lubicie tak jak ja świetliste wykończenie, ale wkurza Was to, że właśnie te podkłady są zazwyczaj takie lekkie, a Wy potrzebujecie świetlistego wykończenia i też mocnego krycia i trwałości, to polecam Wam, bardzo, bardzo Wam polecam podkład Insta Moisture od Kiko. Będziecie nim zachwycone. To jak on się u mnie trzyma, jak on pięknie kryje, nałożony gąbeczką, już pierwsza warstwa wygląda idealnie. On jest na takie dni, kiedy po prostu jesteśmy zmęczone, mamy jakieś niedoskonałości, chcemy sobie dodać takiej, wiecie, świetlistości, poczuć się dobrze ze swoją skórą, to to jest niezastąpiony produkt i ja go uwielbiam, myślę, że Wy też się w nim zakochacie. No i nie dodałam, że oczywiście ten podkład oprócz tego, że pięknie kryje, pięknie wygląda, to jeszcze ma właściwości nawilżające. Ten kosmetyk widzieliście już w filmie z 5-minutowym, prawdziwym 5-minutowym makijażem. Jest to matujący krem SPF 50 od Clochee. Tutaj bardzo ważne jest to, żeby umiejętnie go nakładać. Widzę, że wiele osób ma z tym problem. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to zapraszam gorąco, bo tam pokazuję wszystko krok po kroku i wiele wyjaśniam. Ja go używałam za każdym razem, kiedy nie miałam ochoty się malować, nie miałam siły, chciałam tylko swoją skórę tak trochę podrasować, wiecie, zabezpieczyć, wyrównać jej koloryt i to był idealny produkt na takie dni. Z wiekiem niestety dowiaduję się, co to są rozszerzone pory. Jak kiedyś nie miałam z nimi w ogóle problemu, tak teraz niestety są takie dni, że one mnie wkurzają i zaczynam je widzieć. Teraz rozumiem wszystkie osoby, które mają z tym problem. Słuchajcie, odkryłam genialny puder, puder It Cosmetics, który myślałam, że mi się nie przyda, ale doceniam jego zalety. Jest to puder, który ma minimalizować pory. Jak go wzięłam do ręki i dotknęłam, pomyślałam sobie, jasne, jasne, już to widzę. I słuchajcie, pewnego dnia, pewnego razu to zabrzmi jak bajka, ale to prawda. Po całym dniu zobaczyłam, że mi tu mega wyszły rozszerzone pory w okolicy oka. Miałam już taki podkład, niezbyt świeży, ta skóra się bardzo, bardzo już mocno błyszczała. Między Bogiem a prawdą ten makijaż nadawał się do zmycia.
I wtedy przetestowałam sobie ten puder. Nałożyłam go z jednej strony, tutaj pędzelkiem wklepałam i oczom nie wierzyłam w to, co widzę. Po prostu blur, totalne wygładzenie, jakbym używała pędzla Photoshop i sobie tutaj wszystko usunęła. To jest niesamowite i powiem Wam, że to jest pierwszy produkt minimalizujący pory, który na moim przykładzie pokazał mi, wow, to działa. Mało tego, jest prasowany. Ja wolę te formuły prasowane, jakoś one mi się lepiej sprawdzają. Poza tym lubię to, że mogę go gdzieś tam wrzucić do torebki, mieć go przy sobie. I jest też transparentny, to jest odcień translucent, więc on się fajnie dopasowuje do wielu kolorów skóry. Jeśli macie problem z porami, przetestujcie, musicie go sprawdzić. Kochani, jak nie ma w ulubieńcach rozświetlaczy, to wręcz wy piszecie w komentarzach, że jesteście zaniepokojeni, co się stało. Tym razem o nich nie zapomniałam. Będą rozświetlacze Kiko Milano na pierwszy ogień. To rozświetlacz z serii Magnetic numer 02 Bright Soul. Są chyba 3 albo 4. Ten skradł moje serce. To jest przepiękny rozświetlacz w dwóch kolorach. Jeden jest bardziej pastelowo-różowy, drugi jest takim brudnym różem. Wyglądają przepięknie, zmieszane, jak i pojedynczo, na oku, na policzku. To jest rozświetlacz wypiekany, więc domyślam się, że będę go miała do końca życia. Kolejny mój hit to rozświetlacz od Clinique. No tu też nie ukrywam, urzekło mnie przepiękne tłoczenie kwiatuszków. No jakże nie pokochać tego rozświetlacza, a on daje efekt pięknego, delikatnego glow. Możemy je też stopniować, możemy zrobić mocne glow nim, nakładając warstwa po warstwie, ale jeśli boicie się drobin, boicie się takiego chamskiego rozświetlenia, to tu macie szampańskie, subtelne rozświetlenie w postaci cudownej tafli. Przepiękny, to jest odcień Lunar Pop. No i jeszcze na koniec zostawiłam rozświetlacze, które to sprawiają, że jak nałożę to wszyscy pytają: Jezu, co to za rozświetlacz? Anastazja, to jest paleta niedoceniana wcześniej przeze mnie, Glow Kit Dream. One na pierwszy rzut oka wydają się być bardzo kolorowe, bardzo takie totalnie instagramowe, ale można je nałożyć tak, że jedynie jak obracamy tutaj głową, światło pada pod różnym kątem, to one wtedy właśnie opalizują tymi kolorami i też pięknie, zarówno na oku, jak i na twarzy. To już jest mocniejszy, taki cięższy kaliber dla prawdziwych fanek rozświetlenia i też takiego mocnego błysku. To już nie te, które lubią coś takiego jak Clinique, delikatnie i wiecie, subtelnie, tylko power, totalny power.
Na koniec zostawiłam rozczarowanie. Ja uwielbiam tanie paletki i zawsze jak wychodzi coś nowego, to ja po prostu nie mogę się też doczekać testowania tych rzeczy i pokładam w nich wielkie nadzieje. Szczególnie jeśli jest to marka Wibo albo Lovely. No i tutaj mam paletkę od Lovely, która niestety jest kopią paletek Hudy. I pomyślałam sobie, że no mimo wszystko przetestuję, chociaż nie podoba mi się takie postępowanie, żeby aż tak kopiować kogoś. Można się inspirować, to jest temat rzeka, ale kopia 1 do 1 już niekoniecznie jest fajnym zagraniem. Ale chciałam sprawdzić jakość tej paletki. No i niestety przynajmniej te cienie matowe bardzo mocno mi się osypują. Cienie metaliczne słoczują się genialnie, wyglądają na przykład na ręce cudownie, jak nakładamy je palcem, ale na oku już jakoś ten błysk, ta kremowa formuła znika, już wcale tak nie zachwycają. Czyli tutaj ta niska cena niestety idzie razem w parze z niską jakością. Akurat nie mam paletki Hudy, która jest <laughs> no nie jest odpowiednikiem, ta jest odpowiednikiem paletki Hudy. Nie mam tej wersji kolorystycznej, ale porównywałam sobie fioletową. I widać olbrzymią różnicę w jakości. Jak nie lubię dużych palet Hudy, bo uważam, że przepłacamy za nie, one wcale nie są warte tych pieniędzy, tak ta mała paletka jest kremowa, jest pięknie napigmentowana, cienie się dobrze blendują, jest naprawdę fajna. Tak tutaj no uważam, że ta nie dogania, nie dogania. Kochani, to już wszyscy moi ulubieńcy makijażowi pierwszego kwartału. Mamy teraz mnóstwo czasu w domu. Dajcie znać, czy już kosmetyki wyczyszczone, poukładane, poselekcjonowane, czy może odkryliście wśród swoich starszych kosmetyków jakieś perełki. Okazało się, że macie coś super, co nie było używane, testowane, a teraz się okazało, że jest hitem. Napiszcie też koniecznie, czy chcecie ulubieńców pierwszego kwartału, ale pielęgnacyjnych. Subskrybujcie kanał. Subskrybujcie kanał, klikajcie kciuki w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!